Drugi raz to same, a kratkę.
Cześć, z tej strony Pusheen Boy. Dzisiaj pokażę Wam dwa skiny, które sam stworzyłem.
Nie, że to same. I sukieneczka.
Pierwszy to Natura, czyli taki buź dziczy.
Dziękuję za ten tak. To, a, to, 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 to,
Tutaj ma jakiegoś liścia, liścia z trawy zrobione to.
Piękne, piękne. O, znowu tutaj Oxford, czyli Lady. I mam tutaj szorciki i włosy z kokolówką.
Tutaj ma kolejnego liścia jakiegoś dziwnego.
Jest kokolka na mojej głowie.
Y, tu ma ten, na stopy z, y, zrobione z trawy.
Nie ma limitów. Plastic Fantastic, Sunica, dzięki bardzo. Maja napisała oglądam cię.
W ogóle ma takie zaszycia i tą bluzkę zrobił z węża uszył.
I w ogóle karetkę Konteksiara, dała mi tutaj skąpo, ale fajną bluzkę.
Tutaj. I ten. Tutaj ma liścia na naszywkę ust dla y, ptaka, rękawiczki ma też z trawy i ma strzałę z liści.
O, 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 o. Super, super sneakersy, na pewno nosiłabym takie. Uuu, tutaj mam taki fioletowy. I tu znowu wysyp różowych prezentów.
I drugi skin to Pirat Spike.
Proszę, kwiaty lód i tak wiecie, Dreaming Flamingo.
Ma tu takie słuchawki, ma taką fryzurkę przerobioną na kapelusz, opaskę klasyczną na oko, jakiś wąsik.
Tutaj mamy pipetowe włosy. O, no fajne, tylko to inne, mam w sumie prawie że białe. O, no sam ten. Mam tutaj jeszcze kwiatka.
Zamiast ręki ma taki y, tutaj hak.
Żadne duże pokoje, fajne dzięki. Milbak Brown.
Tutaj ma normalną rękę, tylko taką trochę wyrwaną.
Uuu, ale hity. Szukałam cię na YouTubie, pozdrówko. Mika X D dwa tysiące dziesięć, pozdro.
Tu ma deskorolkę i tu ma z łajby te y, drewno przyklejone, więc zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, dzwoneczek i głosujcie w komentarzach na TikToku albo na YouTube, jak wolicie, chyba że tu na YouTube będzie odblokowane, który skin ładniejszy i pa!
Ej, piękne, no tutaj już ten odcień bardziej pasuje. Dzięki, pozdrawiam. O, kolejny pineapple. Matusia, dzięki. Kora, co tam mamy nasz? Tutaj Ubieram swojego i to jest taka pastelowata. Uuu.